Jeszcze w sobotę radomianie mieli w planie rozegranie test meczu z Chievo Verona. Gdy nadarzyła się okazja skonfrontowania sił w tym samym terminie, ale z Atalantą Bergamo, długo nie trzeba było czekać. Radomianie ostatecznie zdecydowali się na konfrontację z czwartym zespołem Serie A i jednocześnie uczestnikiem Ligi Mistrzów włoską Atalantą. Do sparingu doszło na bardzo dobrze przygotowanej naturalnej nawierzchni głównego boiska rezerwowego Atalanty. Pierwsza połowa zdecydowanie należała do miejscowych, którzy wypracowali trzybramkową przewagę. Za to Radomiak w tej części wyprowadził jedną bardzo groźną sytuację, ale okazję sam na sam z golkiperem z Włoch zmarnował Rossi Leandro. Kto myślał, że jednostronny przebieg będzie miała druga odsłona meczu, ten srodze się mylił. Dwie bramki dla Zielonych uzyskał Patryk Mikita, a jedną dołożył Damian Nowak. Końcówka należała jednak do Atalanty, która przygotowuje się do meczu Ligi Mistrzów z hiszpańską Walencją. Gospodarze uzyskali trzy trafienia i zakończyli sparing triumfem sześć do trzech.
Oceniamy ten mecz bardzo pozytywnie, tak. Przegraliśmy sześć trzy, natomiast wynik tutaj nie jest najważniejszy. Myślę, że momentami nasza gra była naprawdę dobra, nawet w pewnym momencie zrobił się wynik trzy trzy. I, i, i wydawało się, że już możemy nawet powalczyć o zwycięstwo, natomiast, natomiast no też rywal szybko gdzieś tam strzelił następne bramki, ale to też, tak jak mówię, świadczy o klasie zespołu i, i naprawdę dzisiaj tutaj bardzo wartościowy sparing dla, dla nas, ale też dużo pozytywów i, i momenty bardzo, bardzo dobrej gry i myślę, że to będzie procentowało też w lidze.
W tym sparingu po raz pierwszy koszulkę Radomiaka założył również środkowy obrońca Dante Leverock, pozyskany z irlandzkiego Sligo Rovers F C.